Dzień dobry! <laughs> Zaczynamy nowy dzień, tak, śniadanko. Proszę. Kawka pyszności. Ale co chciałam powiedzieć na temat pogody, że jest pochmurno, ale nie przejmujemy się tym absolutnie. Jest w tym momencie 23 stopnie i o 11 będzie słoneczko już świecić, więc cieszymy się bardzo.
I jutro będzie grała Polska.
O, to jest ważne.
Wow.
Będziemy kibicować, tak?
Z Austrią.
Tak.
Z Austrią. Mhm. A w Makarskiej w tym momencie jest 29 stopni i w dzień ma być 37. Alert pogodowy.
Rodzinka 4+1. Witamy, witamy.
U.
Ale pokaż, jakie fajne łyżki ze Szwajcarii mamy. Takimi łyżkami jeszcze szwajcarskimi nie jadłem.
Wow.
Pierwszy raz będę jadł taką łyżkę.
A Aleks je deserek proteinowy, tak?
Ta.
Nie chce, wyłamał się. O, tutaj fotka będzie. <laughs> No i jak?
Nie wiem, chcesz zobaczyć?
Mhm.
Masz, synu, też sobie coś.
No fajnie.
Dzięki.
Płatki.
To jemy.
Nie robimy reklamy.
Tutaj dyskusja jest, kto dzisiaj gra. Ale tak, pierwsza rzecz, chciałam wam polecić sztrudle figowe. Są bardzo dobre, bardzo słodkie, jak ktoś nie lubi, to nie. Ale my zawsze je kupujemy w Chorwacji. <laughs>
Ja jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że w Chorwacji możecie się nacieszyć w końcu zakrętkami jeszcze. Tutaj zakrętki są normalne. A nie się odkręca i to wszystko odstaje.
Wisi. No, takie wymogi unijne. A ty gdzie byłaś? Ona tu ma fajnie. Cieszy się. I jeszcze drugą rzecz chciałam powiedzieć, ale Piotrek się mi powiedział.
Ja zawsze się kręci.
No wiem, przerywasz zawsze, ty tak lubisz. Muszę pomyśleć. Bardzo dobre. Aleks, wiesz, co pani napisała jedna? Komentarz jaki?
Myślałem, że moja.
Też tak myślałem.
Nie, nie twoja wychowawczyni. Jak jechaliśmy tutaj, to ja was nagrałam tam, że coś tam robicie na telefonach.
Przestraszyłem się.
No.
No to ona napisała, trzeba było im przykleić te telefony taśmą do głowy, to by ich ręce nie bolały.
A kiedy?
No jak jechaliśmy tutaj, w podróż nasza.
Okej.
Max się śmiał z tego. Mówi, jak przykleić taśmą do głowy. <laughs> A ja mu tłumaczyłam.
Coś by się wymyśliło.
<laughs> Także niezłe ma ta pani metody wychowawcze. <laughs> Chciałabym zobaczyć jej dzieci, jak jadą <laughs> w podróż.
Bo.
I tak się szybko oczy zepsują.
Co nie?
Jak będziesz cały czas VR-a miał na głowie. Bo już zrobili urządzenie, które ci przykleja telefon do głowy. VR. Tylko że nie można używać więcej niż 3 godziny, bo wtedy nabawisz się bólu oczu. Na YouTubie dużo filmików jest, gdzie ludzie próbują cały dzień siedzieć w VR-ze. Niektórzy potem muszą iść na terapię. Był jeden gostek, który musiał iść później przez 3 tygodnie cały czas do lekarza.
Mhm.
Myśmy
Jest na YouTubie film.
Mhm.
mieli tego VR-a i ja nie mogłem tego wytrzymać, bo to w głowie się, no klepki ci się przestawiają, bo nie ogarniasz tego, że rzeczywistość masz tam w komórce w środku, że coś się przesuwa i ten...
To głupi pomysł. Niby żart. Ja tego też nie lubię. To trzeba lubić po prostu. Nie wiem. Ale ludzie przesadzają. A wy z umiarem. Jeżeli na telefonach, to z umiarem. Zawsze robicie przerwy. Zawsze się gdzieś zatrzymujemy. Poza tym ty jesteś dorosły. To też tej pani trzeba powiedzieć.
No tak.
Ty masz 21 lat. To już sam decydujesz.
Tak.
Ja cię nie mogę przykleić do głowy. <laughs> Nic.
O, ja mogę.
Aleks dopiero ma 15.
To jeszcze mi można przyklejać rzeczy do głowy.
<laughs> Jeszcze mogę.
Ja mam sobie też przykleję. Wezmę taśmę, bo przyklejam.
<laughs>
Nie będę spał. Znane
Jak będzie spał.
lepiej.
Moglibyśmy takiego shorta nagrać.
Wskazania od pani.
No. Ja sobie nie wyobrażam, jak to w ogóle... No widzicie, no. Różni ludzie są.
Jakoś byśmy ogarnęli.
Różne pomysły mają. <laughs> Aleks znalazł ten filmik z tym youtuberem, który zrobił to. 48 godzin non-stop w VR-ze był.
No jest na YouTubie.
Pokażesz? Jaki tytuł? Mhm, jest. Jak on się później czuł?
Mogę.
Bo Aleks po angielsku głównie ogląda. Uczy się języka. I fajnie mówi. Dużo razy tutaj po angielsku też powiedział, użył języka. Świetnie. Ja mówię, że on ma fryz jak Johnny Bravo. Z takiej kreskówki, jeżeli oglądaliście, to kojarzycie.
Hej, co to za przystojniak? Czy to policja? Jakiś piękniś się włamał. O, chwila, odwołuję. To tylko ja.
I to takie przygody mamy.
Fotkę wam zrobię. Max też już chce. Uwaga. No daj! <laughs>
A tutaj jest ten moment, gdzie możesz sobie puścić.
Ich merke halt, ich habe es ja gerade kurzzeitig aufgemacht, das tat so unfassbar weh. Also es hat wirklich wie so ganz viele Nadelstiche hat das wehgetan im Auge.
A to po niemiecku.
Tak.
Boah, ich will es eigentlich einfach durchziehen, aber ich habe nicht das Gefühl, dass ich in den nächsten 2
Mhm. To tłumacz.
To bardzo boli, jakby 1000 igieł igieł dostawał.
Stunden die Augen wieder aufmachen kann. Es geht nicht mehr. Wirklich nicht. Es wird gerade noch schlimmer. Das Auge sticht gerade, also es hat halt erst noch gebrannt und jetzt sticht es wirklich jede Sekunde immer härter, immer härter, immer härter und es tut wirklich, wirklich sehr, sehr weh gerade.
Coraz gorzej. Najpierw swędziło, teraz boli.
Wirklich sehr weh. Deswegen ja, werde ich jetzt nicht
Mhm.
Naświetlone oczy.
mehr müssen und wir gucken, ob was mit eurem Auge ist.
To jak podczas spawania.
Mhm. Widzicie.
Ja sobie kiedyś naświetliłem oczy. To było straszne. Nie mogłem oczu otworzyć. Jak się naświetli oczy, to one się automatycznie zamykają i nie da się otworzyć. Czuję się, jakby piasek się miał w oczach. I pojechaliśmy na pogotowiem. Siedziałem tak z zamkniętymi oczami. W końcu żeśmy weszli do pana doktora. Pan doktor mówił, teraz da kropelki i wyjdę i znowu na badanie wrócę, nie? No i dał mi kropelki i tak siedzę na holu, nie? I nagle patrzę, pęk, oczy się otwarły i już mogę funkcjonować. No to mówię do mojego brata, to jedziemy do domu. Jak już działa, nie? A on mówi, czekaj, zróbmy badania, czy wszystko w porządku. Mówię do doktora, że już mogę jechać, że wszystko funkcjonuje. A pan doktor mówi, nie, nie, te kropelki tylko działają na badanie. Po tym badaniu kropelki przestaną działać i oczy się z powrotem zamkną. <laughs> I tak było. Później jak nim żeśmy do domu zajechali, to już oczy się zamknęły i koniec. <laughs>
Ło.
No, straszne.
I znowu tak siedziałeś.
Tak. No była maska do spawania zepsuta i nie zauważyłem i naświetliłem sobie oczy.
Straszne. To śmieszne, ale straszne jednocześnie.
No. No, to jest trudne.
Poważna sprawa.
Dlatego jak ktoś spawa, nie patrzcie na spawanie ten.
Z tym nie ma żartów. No dobrze. To co, to tym akcentem kończymy ten odcinek chyba?
Tak.
Bo to już tak długi, że musi być jeden śniadaniowy.
Chyba tak. Śniadaniowy.
Odcinek śniadaniowy. <laughs> Śniadanie z rodzinką 4+1. <laughs> Tytuł.
Tak, tak. Jak widzicie, u nas wszystko dzieje się bez stresu. Wszystko robimy na luzie. Wakacyjnie.
Mnie wszyscy rano budzili, nikt nie dał mi pospać.
<laughs> Ty to byś spał cały dzień. Ty idziesz na leżaki i już kimasz na leżaku.
A później dał mi nikt nie pospać.
<laughs>
Bo musiałem nadrobić spanie.
Dobrze.
A później wieczorem wszyscy idą od razu spać nagle.
Maksiu, co, jak siedzi się do czwartej, to tak jest. No.
Mecz oglądali wczoraj. Dobrze, pa pa.